Od tego momentu wszystko zacznie dziać się naprawdę bardzo szybko. I właśnie w tym momencie rozpoczyna się te feralne 121 sekund. O godzinie 14:42 i 30 sekund kapitan przesuwa 4 dźwignie ciągu w kokpicie do pozycji startowej. Cztery silniki Olympus ryczą z pełną mocą, a samolot rozpędza się na pasie startowym. Po upływie 24 sekund pierwszy oficer mówi 100, a inżynier pokładowy odpowiada 4 zielone. 6 sekund później pierwszy oficer wywołuje V1. Teraz nie ma już odwrotu od tego startu. To około 35 sekund od rozpoczęcia tego lotu. O godzinie 14:43 i 9 sekund na rejestratorze parametrów lotu odnotowano niewielkie odchylenie w lewo. To najprawdopodobniej był moment, w którym Concorde przejechał po metalowym pasku pozostawionym na pasie przez samolot Douglas DC-10, który wystartował wcześniej. W ciągu pół sekundy rejestrator rozmów w kokpicie odnotował głośny huk, który najprawdopodobniej pochodził z eksplozji jednej z opon lewego głównego podwozia. Sekundę później w kabinie słychać zmianę dźwięku. Najprawdopodobniej fragmenty rozerwanej opony zostały odrzucone w stronę spodu lewego skrzydła, czyli w rejonie, gdzie znajduje się zbiornik paliwa numer 5. Odłamki te uderzyły w skrzydło z taką siłą, że wgięły jego poszycie do wewnątrz, wywołując potężną falę ciśnienia wewnątrz zbiornika paliwa. Ponieważ zbiornik w tym momencie był całkowicie pełny, fala ciśnienia nie miała gdzie się rozproszyć i napierała dalej na ścianki sąsiadującego obszaru, co doprowadziło do rozerwania zbiornika paliwa na zewnątrz. Zmiana dźwięku najprawdopodobniej wynikała z tego, że przez powstały otwór w zbiorniku paliwa numer 5 zaczęły się wylewać dziesiątki litrów paliwa. I paliwo to zetknęło się z elementem, który spowodował jego zapłon.